Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na trzeci test podkładu tego tygodnia i tym razem, ze względu na to, że poprzednie dwa były to bardziej takie naturalne podkłady, zarówno jeśli chodzi o składy, jak i także wykończenie takie rozświetlone, to teraz postawimy na coś bardziej kryjącego i coś o matowym wykończeniu. To jest ogólnie klasyk, przez długi czas dostępny w szafach podkład. Pod jakimś względem ja w dalszym ciągu go nie przetestowałam. Podkład z Essence Soft Touch Mousse Makeup. Podkład, który w sieci już dostaniemy, słuchajcie, za jedenaście złotych. Oczywiście link, gdzie go kupić najtaniej, znajdziecie na dole w opisie. Więc cenowo wypada po prostu rewelacyjnie. Bardzo mało jest podkładów na rynku w takiej cenie regularnej. Jednocześnie ma też dobrą opinię, biorąc pod uwagę właśnie tę cenę, także zobaczymy, czy sprawdzi się właśnie na mojej cerze przetłuszczającej się w strefie T. Jest to podkład, który ma mieć jedwabistą konsystencję i faktycznie teraz sprawdzałam ten kolor, jak on się prezentuje i faktycznie jest taki bardzo mięciutki pod palcami. Wydaje się naprawdę super, taki właśnie bardzo delikatny mus. Jednocześnie właśnie ma mieć perfekcyjne krycie, zakryć wszystko i co ciekawe, mimo matującego wykończenia nadaje się do każdego rodzaju cery. No także niezależnie czy macie tłustą czy suchą skórę, to powinien odnaleźć się w przypadku każdej cery, więc to oczywiście zobaczymy. W słoiczku mamy tutaj dokładnie szesnaście gramów produktów, więc jest to mniejsza pojemność niż standardowo mamy w podkładach, ale jest to też w gramach liczone. Zazwyczaj w gramach podkłady mają od dwudziestu do trzydziestu gramów, ten ma trochę mniej, a mamy na zużycie tego podkładu dwanaście miesięcy od otwarcia. Opakowanie jest szklane z plastikową zakrętką, oczywiście nie jest zbyt higieniczne, więc trzeba zwrócić na to uwagę, na czystość po prostu podczas aplikacji. No, można sobie aplikować na przykład szpatułką, żeby zachować po prostu większą higienę przy używaniu tego podkładu, więc to akurat mi się nie podoba, że jest to taka, wiecie, forma, ale zazwyczaj w przypadku właśnie podkładów w musie tak to wygląda. Teraz sprawdziłam dokładnie, jak prezentuje się kolorystyka. Dostępne są niestety tylko cztery odcienie. Ja mam tutaj odcień zero cztery, to jest Matte Ivory. No niestety z kością słoniową to on nie ma <laughs> wiele wspólnego, ponieważ faktycznie nie jest taki jasny, a to jest właśnie najjaśniejszy odcień. Wydaje mi się, że on będzie dla mnie dobry. Tutaj jeśli chodzi o skórę na szyi, być może będzie różnica lekka w tonacji, ale jakby poziom ciemności będzie dla mnie odpowiedni. No a niestety nie ma nic jaśniejszego, więc po prostu jasne karnacje nie będą miały znaleźć niczego dla siebie, tylko właśnie osoby, które mają troszeczkę ciemniejszą karnację, bądź jeszcze mają opaleniznę. I to jest właśnie najjaśniejszy odcień. Później jest kolejność jeden, dwa, trzy, z czego jedynka wydaje się taka nie tyle chłodno, co beżowo-oliwkowa, dwójka neutralna, a trójka wpadająca w beżowe tony, z czym dwójka i trójka wydają się naprawdę bardzo intensywne. Nie widziałam niestety na żywo tych odcieni. Pamiętam, że też było więcej, wydaje mi się, że właśnie było więcej. Jeszcze za czasów, kiedy sama pracowałam w drogerii, kojarzyło mi się, że tych słoiczków, tych odcieni było więcej niż cztery, ale w internecie znalazłam tylko właśnie te odcienie. Także tak prezentuje się ten produkt właśnie w opakowaniu. Ja sobie tutaj wcześniej też dotknęłam żeby sprawdzić odcień. To jest naprawdę taka milutka jakby poduszeczka z podkładu. No jest po prostu super. Tak prezentuje się tutaj i rozprowadza delikatnie na dłoni. Na początku to jest właśnie taka kremowa pianka, później totalnie jest to suchy produkt i on automatycznie po prostu się wchłania i zmienia właśnie w taką matową wersję, ale krycia ja tutaj wcale dobrego nie widzę, szczerze powiedziawszy. W tym miejscu, gdzie go nałożyłam, może ta ilość jest po prostu za mała, ale to krycie bym określiła jako delikatne, więc sprawdzimy, jak to będzie wyglądało oczywiście na twarzy. Teraz, słuchajcie, przejdę do aplikacji. Na początek zaaplikuję na połowę twarzy, tak żebyście mogli zobaczyć krycie, porównać z drugą połówką skóry, na której nie ma żadnego produktu. Na prawej stronie twarzy użyję do aplikacji pędzla, a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego produktu. Podkład w musie Essence Soft Touch Mousse Makeup dosłownie skradnie Twoje serce. Wszystko dzięki wyjątkowo jedwabistej konsystencji, perfekcyjnie maskującej wszelkie niedoskonałości, które chciałabyś ukryć przed światem. Produkt nadaje się do stosowania nie tylko w przypadku cery tłustej i mieszanej, potrzebującej zmatowienia, lecz także skóry normalnej, a nawet suchej. Taką wszechstronność kosmetyk zawdzięcza piankowej, mięciutkiej jak satyna teksturze, która z łatwością rozprowadza się po skórze i gwarantuje świeże, pudrowe wykończenie. Dzięki podkładowi w musie uzyskasz wyrównanie kolorytu, znikną małe niedoskonałości, a nieestetycznie świecąca się wcześniej buzia zamieni się w zadbaną i matową. Takiego efektu na skórze absolutnie się po tym podkładzie nie spodziewałam, ponieważ spodziewałam się znacznie mocniejszego krycia. Ja sobie tutaj tego podkładu nie żałowałam, mocno wciskałam po prostu produkt, palec właśnie w ten produkt, tak żeby od razu już nałożyć większą ilość, żeby uzyskać mocniejsze krycie. Tylko tego krycia prawie nie widać wcale. Jest ładnie wyrównany koloryt w tym momencie. Zaczerwienienia są stłumione, niedoskonałości tak samo dalej są widoczne, ale po prostu mniej zwracają uwagę i wygląda po prostu, jakby to była moja skóra, tylko po prostu bardziej nieskazitelna niż właśnie w wersji totalnie sauté. Ze względu na to, że to krycie jest właśnie delikatniejsze, a sama skórę mam bardzo jasną, to wtedy też ten kolor nie jest aż tak intensywny, dlatego wypada dosyć jasno w sumie w przypadku takiej cieniutkiej warstwy. Jak widzicie, wykończenie jest takie satynowo-matowe, sam produkt jest bardzo przyjemny na twarzy i mam wrażenie, jakbym miała teraz na twarzy właśnie taką, wiecie, bazę typowo wygładzającą pory. Wygląda ładnie, ale zdecydowanie wiecie, chcę sprawdzić, czy da się po prostu ten produkt zbudować, czy, czy takie intensywniejsze krycie jest w przypadku tego podkładu możliwe, tym bardziej, że producent tutaj obiecuje właśnie, wiecie, nieskazitelne krycie, zakrycie wszelkich niedoskonałości skóry, a po pierwszej warstwie tego absolutnie widać nie było. Więc ja tutaj sobie wklepuję w tych miejscach, gdzie to krycie mogłoby być mocniejsze, ale od razu widzę, że właśnie możemy sobie to krycie ładnie budować. Nie określiłabym jako bardzo dobre krycie, takie bardziej średnie. Teraz już podoba mi się, jak ta sytuacja wygląda na policzkach oraz na brodzie. Podkład troszeczkę nieestetycznie wygląda w tym momencie na nosie. I mój nos jest dosyć problematyczny, jeśli chodzi o aplikację. Często Sam podkład zbiera się w załamaniu. W przypadku takich bardzo matujących produktów, no to czasami właśnie na porach jest podkład widoczny, w szczególności właśnie w przypadku aplikacji pędzlem, dlatego preferuję gąbeczką, ale tutaj w przypadku testów to zazwyczaj i tak używam dwóch form aplikacji, żeby po prostu, wiecie, pokazać Wam i powiedzieć Wam, czy podkład dobrze się aplikuje zarówno jedną i drugą formą, ponieważ każdy preferuje jednak coś innego. Jeśli chodzi o skórę na policzkach, to jest rozłożony równomiernie. Czy wygląda naturalnie? W tym momencie już nie, ponieważ jest po prostu trochę widoczny, trochę osiadł na skórze. Wydaje mi się, że gąbeczka, o ile nie zje w większości podkładów w trakcie rozprowadzania, to może dać po prostu naturalniejszy efekt i lepiej właśnie, wiecie, dopas- lepsze dopasowanie po prostu do skóry. Tutaj jeszcze dołożę trochę na czole, tak żeby właśnie też to krycie wyrównać na całej twarzy. W przypadku nakładania takiej ilości niestety wygląda właśnie miejscami sucho, widoczny jest na twarzy i w niektórych miejscach się bardziej zebrał, a tu na nosie jest nierównomiernie nałożony. Żeby w ogóle móc uzyskać takie krycie, to po prostu maczałam pędzel <laughs> właśnie w tym produkcie. To jest absolutnie niehigieniczne, nawet w momencie, kiedy używamy samodzielnie, ponieważ wtedy te bakterie będą się tutaj odkładać, więc nie radziłabym czegoś takiego robić. No, ale inaczej po prostu nie byłabym w stanie, ponieważ palcem nabiera się dosyć mało produktu. Trzeba by było właśnie taką szpatułką zeskrobywać wręcz ten produkt, żeby móc więcej wykorzystać. Jeśli chodzi teraz o kolor, no to w przypadku większej warstwy to troszeczkę się zmienił, troszeczkę jest jakby ciemniejszy, ponieważ to krycie i ten odcień, pigment w podkładzie nie jest po prostu bardziej widoczny niż w przypadku takiej super cienkiej warstwy. No i teraz jest tak naprawdę bardzo zbliżony do tego poziomu mojej opalenizny. Teraz przejdę do aplikacji na drugą stronę twarzy i tutaj już użyję zbliżonej gąbeczki i sprawdzimy, jak będzie wyglądał podkład po tej stronie twarzy. Teraz po aplikacji dokładnie widać tę różnicę nie dość, że w kryciu, jak i w kolorze, tak jak Wam mówiłam, ponieważ tutaj teraz lewa strona twarzy wygląda, jakbym nałożyła tutaj nieco jaśniejszy podkład, nie tylko właśnie delikatniej kryjący, ale także jaśniejszy. Niestety gąbką ten podkład jest prawie niemożliwy do rozprowadzenia. W sensie takim klasycznym właśnie wklepywaniu, tak jak powinno się podkład aplikować, to on nie chciał za bardzo się ruszyć. Tak zaczęłam. A później po prostu te ruchy robiłam takie przeciągające i używałam w sumie tej gąbki trochę jak pędzla, no tak żeby w ogóle jakkolwiek ten podkład równomiernie rozprowadzić na twarzy. No ze względu na taką jakby takie ruchy gąbeczką, to wygląda niemalże identycznie jak po drugiej stronie twarzy, z tym, że nie da się tutaj po prostu tego krycia tak zbudować i uzyskać takiego samego efektu jak pędzlem, ponieważ no, gąbka jednak wchłania dosyć dużo produktu, tutaj zostaje na niej no i już tego krycia zbudować nie jestem w stanie. Jest lekki na, na twarzy, ale niestety lekko wygląda, nie wygląda na twarzy. No tutaj też po lewej stronie twarzy mi się zebrał na nosie, w porach. Tutaj mam taką suchość właśnie tuż przy ustach i to akurat podkreślił, więc w momencie, kiedy macie suchą skórę, kiedy macie też skłonną do przesuszeń, ja bym akurat w przypadku takiej cery nie radziła ze względu na to, że on wtedy może ściągać, ponieważ jednak to wykończenie mam matowe i Dosyć suche, suche odczucie jest na twarzy. Skóra jest przyjemna, jest gładka, nic się nie lepi, nie widzę, żeby się przenosił na palce, także jestem ciekawa, jak, czy będzie trwały w ogóle. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia sześć, teraz zaczniemy oliczać trwałość tego podkładu. Ja teraz dokończę makijaż i wrócę do Was na podsumowanie, jak aplikowały się inne produkty na ten podkład. Tak prezentuje się skończony makijaż, całość przypudrowałam pudrem Coty Airspun. Nie było tutaj żadnych problemów z aplikacją czy korektora, czy produktów do konturowania. Rozświetlacz też mimo matowego wykończenia podkładu i matującego pudru bardzo ładnie się przykleił i ma właśnie konkretną moc. Wygląda naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o wygląd podkładu tak na żywo, to powiem szczerze, że ta cięższa strona, bardziej kryjąca, wygląda w tym momencie lepiej. W miarę wyrównała się tutaj sytuacja na nosie po przypudrowaniu, po aplikacji właśnie bronzera, więc ta strona bardziej mi się zdecydowanie podoba niż ta delikatniejsza. Tutaj widać właśnie te prześwity i nierówność na porach tutaj nosa, ale też mniej więcej to krycie między połówkami teraz nie ma aż takiej dużej prze-, przepaści i w miarę się wyrównało, chociaż dalej widać w szczególności na czole różnicę między jedną a drugą stroną. Fajnie wygląda w kamerze, to trzeba przyznać, że do kamery jak najbardziej się nadaje, tak samo do zdjęć. Teraz zobaczycie zdjęcia z flashem, nie ma tutaj żadnego flashbacku. Mam wrażenie, że w już skończonym makijażu kolor tego podkładu się bardziej dopasował do mojej skóry i lepiej tutaj pasuje. No, szczerze powiedziawszy, na początku miałam właśnie takie bardzo mieszane uczucia, a teraz nie wygląda najgorzej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał po ośmiu godzinach noszenia, także wrócę do Was na aktualizację. Wracam do Was po ośmiu godzinach, ośmiu i pół dokładnie, ponieważ jest druga pięćdziesiąt cztery. I co mogę Wam powiedzieć, to wygląda naprawdę nie najgorzej, ponieważ, wiecie, wyświetlenie jest minimalne, troszeczkę pory są w tym momencie podkreślone tutaj od wewnętrznej strony policzków. Czy starł się, no to troszeczkę na nosie, no i tutaj jeszcze trochę gorzej wygląda na skrzydełkach nosa niż wcześniej, ale to już była problematyczna strefa podczas aplikacji, po aplikacji od razu, więc nic dziwnego, że po prostu tutaj to wygląda nieco gorzej niż zaraz po. Tutaj właśnie to suche miejsce, które miałam w tym momencie, jest bardzo mocno podkreślone. W żadnym innym miejscu się nie starł, nie podkreślił mi żadnych załamań, ani tutaj właśnie w liniach uśmiechu czy w zmarszczce lwiej. Trzyma się nadal w jednym kawałku, więc być może jak uda się, wiecie, dopracować tę formę aplikacji, żeby ładnie, równomiernie go rozłożyć, to nawet byłby to nie najgorszy podkład, ale też no, wymaga jednak trochę kombinowania właśnie w trakcie, żeby ten efekt był ładny. U mnie niestety to nie wyszło dzisiaj, ale być może jest to do osiągnięcia. Ale tak czy inaczej w podobnej cenie no, możemy znaleźć naprawdę dobre pozycje, tak jak ja na przykład bardzo lubię podkłady z Bielendy, zarówno ten rozświetlający, jak i matujący bardzo dobrze się u mnie sprawdza, więc te polecam Wam sprawdzić, jeśli szukacie czegoś budżetowego. A jeśli chodzi o ten podkład, chętnie się dowiem, jak się u Was sprawdza, czy warto jeszcze dać mu więcej szans czy może będzie następnym razem lepiej. Dajcie znać w komentarzach na dole. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym teście podkładu. Do zobaczenia.